trzy tysiące czterdzieści dziewięć. Szokujące zmiany w systemie emerytalnym. Od pierwszego czerwca ZUS wprowadza nowe zasady, które mogą znacząco wpłynąć na wysokość świadczeń wielu Polaków. W dzisiejszym materiale szczegółowo omówimy, które grupy społeczne zostaną najbardziej dotknięte tymi zmianami i co możemy zrobić, aby się do nich przygotować. Witajcie! Zanim przejdziemy do sedna sprawy, zachęcam Was do zasubskrybowania kanału i włączenia dzwonka, aby być na bieżąco z najważniejszymi informacjami dotyczącymi świadczeń społecznych i emerytur. Kliknijcie też łapkę w górę, jeśli uważacie, że takie informacje są potrzebne. Drodzy widzowie, mamy dla Was bardzo ważne informacje dotyczące nadchodzących zmian w systemie emerytalnym. Od pierwszego czerwca ZUS wprowadza szereg modyfikacji, które mogą znacząco wpłynąć na wysokość świadczeń emerytalnych wielu Polaków. Te zmiany są szczególnie istotne dla określonych grup społecznych, które mogą odczuć je najbardziej dotkliwie. Przede wszystkim należy zwrócić uwagę na nowy sposób obliczania kapitału początkowego, który będzie miał bezpośredni wpływ na wysokość przyszłych emerytur. ZUS wprowadza modyfikacje w algorytmie obliczeniowym, co może skutkować zmniejszeniem świadczeń dla osób, które pracowały w określonych branżach przed tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym rokiem. Jest to szczególnie istotne dla tych, którzy w tym okresie mieli przerwy w zatrudnieniu lub pracowali w niepełnym wymiarze godzin. Pierwszą grupą, która może odczuć najbardziej negatywne skutki zmian, są osoby z długimi okresami pracy w szczególnych warunkach lub o szczególnym charakterze. Do tej pory korzystały one z preferencyjnego przelicznika przy ustalaniu wysokości emerytury. Nowe przepisy wprowadzają bardziej restrykcyjne zasady uznawania tych okresów, co może skutkować niższymi świadczeniami dla tej grupy zawodowej. Kolejną grupą, która może zostać dotknięta zmianami, są osoby prowadzące działalność gospodarczą. ZUS wprowadza nowe zasady dotyczące uwzględniania okresów prowadzenia działalności gospodarczej w wymiarze składek emerytalnych. Szczególnie istotne jest to dla przedsiębiorców, którzy w przeszłości korzystali z preferencyjnych form opodatkowania lub płacili minimalne składki. Warto również zwrócić uwagę na sytuację osób, które w swojej karierze zawodowej miały okresy pracy za granicą. Nowe przepisy wprowadzają zmiany w sposobie uwzględniania tych okresów przy obliczaniu emerytury. Może to szczególnie dotknąć osoby, które pracowały w krajach, z którymi Polska nie ma podpisanych odpowiednich umów międzynarodowych dotyczących zabezpieczenia społecznego. Istotne zmiany dotyczą również osób, które planowały przejść na wcześniejszą emeryturę. ZUS zaostrza kryteria przyznawania tego świadczenia, co może sprawić, że wiele osób będzie musiało zweryfikować swoje plany emerytalne. Szczególnie dotyczy to pracowników, którzy liczyli na możliwość wcześniejszego zakończenia aktywności zawodowej ze względu na wykonywany zawód lub stan zdrowia.
Osoby zatrudnione w sektorze publicznym również mogą odczuć skutki nowych regulacji. Zmiany dotyczą sposobu naliczania dodatków stażowych i innych składników wynagrodzenia, które dotychczas miały wpływ na wysokość przyszłej emerytury. Może to szczególnie dotknąć nauczycieli, pracowników służby zdrowia oraz urzędników państwowych. Kolejną grupą, która może odczuć negatywne skutki zmian, są osoby z niskimi zarobkami w historii swojego zatrudnienia. Nowy system obliczania świadczeń może sprawić, że ich emerytury będą jeszcze niższe niż dotychczas przewidywano. Jest to szczególnie niepokojące w kontekście rosnących kosztów życia i inflacji. Warto również zwrócić uwagę na sytuację kobiet, które ze względu na przerwy w karierze zawodowej związane z wychowywaniem dzieci lub opieką nad członkami rodziny, mogą być w szczególnie trudnej sytuacji. Nowe przepisy mogą nie uwzględniać w wystarczającym stopniu tych okresów przy obliczaniu wysokości emerytury. ZUS wprowadza również zmiany w zasadach waloryzacji świadczeń emerytalnych. Nowy mechanizm może sprawić, że niektóre grupy emerytów otrzymają niższe podwyżki niż dotychczas. Jest to szczególnie istotne dla osób, które już pobierają świadczenia emerytalne i liczą na ich regularną waloryzację. Dla osób, które planują przejść na emeryturę w najbliższym czasie, szczególnie ważne jest dokładne przeanalizowanie swojej sytuacji. Warto rozważyć, czy nie lepiej będzie odłożyć decyzję o przejściu na emeryturę do momentu zgromadzenia większego kapitału emerytalnego. Każdy dodatkowy rok pracy może znacząco wpłynąć na wysokość przyszłego świadczenia. Eksperci zalecają również dokładne sprawdzenie historii swoich składek i ewentualne uzupełnienie dokumentacji. Jest to szczególnie ważne dla osób, które w przeszłości zmieniały często pracę lub miały okresy zatrudnienia u pracodawców, którzy już nie istnieją. W związku z tymi zmianami, warto rozważyć dodatkowe formy oszczędzania na emeryturę. Programy takie jak I K E, I K Z E czy P P K mogą stanowić istotne uzupełnienie przyszłego świadczenia emerytalnego. Jest to szczególnie ważne dla młodszych osób, które mają jeszcze czas na zgromadzenie dodatkowego kapitału. Należy również pamiętać, że ZUS oferuje możliwość skorzystania z doradztwa emerytalnego. Warto umówić się na konsultację, aby dokładnie przeanalizować swoją sytuację i poznać możliwe scenariusze dotyczące przyszłej emerytury. Dla osób, które już są na emeryturze, istotne jest śledzenie zmian w przepisach dotyczących możliwości dorabiania. ZUS wprowadza nowe limity zarobkowe, których przekroczenie może skutkować zmniejszeniem lub zawieszeniem świadczenia emerytalnego. Warto również zwrócić uwagę na zmiany w zasadach dziedziczenia środków zgromadzonych na koncie emerytalnym. Jest to szczególnie istotne dla osób, które chcą zabezpieczyć finansowo swoich bliskich na wypadek swojej śmierci.
Eksperci podkreślają, że wprowadzane zmiany mogą mieć długofalowe skutki dla systemu emerytalnego w Polsce. Konieczne może być wprowadzenie dodatkowych reform w przyszłości, aby zapewnić stabilność systemu i godne świadczenia dla przyszłych emerytów. W związku z tymi wszystkimi zmianami, szczególnie ważne jest regularne monitorowanie swojej sytuacji emerytalnej i podejmowanie świadomych decyzji dotyczących przyszłości. Warto konsultować się z doradcami emerytalnymi i finansowymi, aby jak najlepiej zabezpieczyć swoją przyszłość. Na zakończenie chciałbym przypomnieć, że jeśli podobał Wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę i koniecznie zasubskrybujcie kanał. Włączcie też dzwonek, aby nie przegapić kolejnych ważnych informacji dotyczących zmian w systemie emerytalnym. Do zobaczenia w kolejnym materiale.